Możemy to poddać. Poddajmy to bez kitu, bo to...
Kurwa. Dobry plan. A ta Fate to jest jakieś gówno, nie gram już tym więcej.
A ten ofifel to mu kurwa pluje do zupy.
<laughs>
Dajcie w 5. Patrz!
Pluję Ofifelowi do zupy, kurwa.
Co to spierdalaj?
Czekaj, wiesz co? Ja klikam na nie. Ja chcę jeszcze z tym chłopem tutaj posiedzieć.
Kto dał nie?
Kto dał nie? Może ofifel?
Kompa mi wywaliło.
Ofifel, kurwa, dał na nie.
Jak ci kompa wywaliło? No kurwa, grasz rankeda!
Ty, ofifel, byśmy to mogli poddać. Dlaczego żeś na nie kliknął? No ofifel. Ofifel, dawaj.
No daj mi tego wandala.
Napierdalaj z tego karabina.
A, dobra.
Ofifel.
Lecę.
Ofifel. Ofifel.
Ty, Andrzej, nie możemy tego poddać. Jak chcesz dłuższego streama zrobić, bo ja po tej grze muszę iść.
No to super. Że się kurwa nasiedział.
No bo mówiłem ci, że jestem z kimś umówiony i ta osoba nie przychodziła i teraz przyszła. Więc idę długo grać w ligę.
No.
Ale potem jeszcze zagramy.
Może by Dawidek przylazł.
Przecież słyszysz go! No za to!
Kurwa! Słuchawki mi uciekł.
Ty! A ty bez słuchawek grasz?
No właśnie kurwa!
<laughs> No właśnie kurwa. Ja pierdolę. Śmieszny chłopczyk. Taki pierdolnięty.
No FIFA, czemu dałeś nie?
Graczolek.
No graczolek to kurwa.
<laughs> O, FIFA, no czemu dałeś nie? <laughs>
No ofifel no.
Ty.
To nie ja!
Ej, o FIFA.
Ofifel no. No a kto?
Choć to nie ja!
No to ofifel.
No jak nie ty, to kto?
Ofifel.
Weź fade. Ja bym się z chęcią poddał.
To było no tak kliknąć.
No to czemu nie poddałeś?
No ja kliknąłem F5.
No nie poddałeś się.
Chyba F6 kliknąłeś.
No ofifel. Ofifel F6 kliknął. Wandal.
Lecę, Jolka, trzymaj się.
Będzie dobrze.
Andrzej.
Czekaj.
Bo ty zaraz podłogę postrzelisz, jak tak nisko będziesz celował.
Puść tego.
Dobrze jest, kurwa.
Sówkę. Fade.
Kurwa!
Plen!
Ok.
Dawaj kabula. Kurwa kabula.
Słyszałeś gdzieś.
To ja mogłem być. Chyba że po tym obejściu chodzi. Ta.
No słyszysz. Dobra.
Stój przy tym spajku, a nie okrągły.
To skurwysyn. Ty mi tam ofifel nie dawaj rad.
Robiłeś go za...
No i gówno.
Ja.
Kurwa. 120 dostała. Jebać ty.
Mówiłem ci, lepiej na Discordzie nie wychylaj.
Nie wychylałem!
Muszę zajebać takiego gnoma, że...
Kurwa, co za pojeby.
O.
Kolejny Cory i Trevor. Nie no.
Dobra, bo gramy jakąś pizdą.
Odbijamy się.
No jak ofifel jest 07. Od czego ty chcesz się odbić?
Z gówna bicza nie ukręcisz.
Ty jesteś 0,7, ja jestem drugi w tabeli, debilu.
Ale <laughs> wynik jest 0-7, przegrywamy 0-7.
Ja pierdolę, ofifel. Ty jesteś głupszy niż ustawa przewiduje.
Śmiesznie by było, gdyby ofifel nagle wyszedł z gry. <laughs> Jak to powiedział?
No Fifela pojebało. Ofifel to zjebał.
To wina Ofifla.
Moja wina.
<laughs> Michę cieszy, kurwa.
Nie, no.
Ty, no ale ofifel, we tak następnym razem nie graj chujowo.
Ej, Rejs, grasz nexta?
Nie.
Dobra.
To co, kurwa? Nie będę ukrywał, nie chce mi się, kurwa, z nim grać. Jakimś gówniakiem.
O FIFA skup się, bo zamykasz.
No właśnie, ofifel, skup się teraz.
Ej, ale ode mnie to się odpierdolcie.
Ale my do Ofifla mówimy.
Ale to ja zamykam.
Kurwa, o FIFA
A ja zaraz za tobą.
Ty, ofifel, bo znowu żeś nam grę strollował.
Ale weź zamknij.
Co powiedział?
Weź się zamknij.
Nie płacz, po prostu jesteś chujowy, tak?
Nie jesteś.
No ofifel, no.
Masz 5 fragów.
No to masz 4.
Zaraz będę miał 10.
No dawaj.
Ja zaraz będę miał 15, zanim ty będziesz miał 10.
Już miał 0.
Ja pierdolę. Ofifel, skup się.
O FIFA, no przestań trollować już.
Ale pojeby.
Kurwa, ofifel!
Nie no, ofifel, co ty robisz? Nie no.
92 ta maloa. Jest na hita.
Nie no, nie wiem, co ty robisz, ofifel.
Kurwa, ofifel.
Nie zdążyła, nice.
Kurwa no! O FIFA trolujesz!
Nie zdąży.
Zdąży.
Zdąży, no super.
Przez ciebie, o FIFA.
No co przeze mnie? Ja zrobiłem 2 fragi.
No dobra, jakiś ryżojad nas zabija, a ty jeszcze coś tam. Pierdol się, ofifel.
Ja pierdolę.
Nakręciliśmy hejt na Ofifla.
Jakiś ryżojad.
Zamknij mordę.
Ja pierdolę.
Co za pojebani ludzie. Nie mogę.
Co wybuchło?
Jakiś ryżojad nas
Do wszystkiego.
Dobra, idziemy na B przez mida. Chodźcie.
Po liczbie mnogiej się mówi.
Kurwa. Ja nie mogę. Jakiś kurwa ryżojad.
No, dobra.
No trolujecie grę, no co wy robicie?
No fifel, no.
No, Fifel, ale czemu ty tak po prostu sam się wywalasz? No ty nic nie robisz w tej grze.
Ja pierdolę. Co tu się dzieje w tym Valorancie? Kurwa, fifel. Jak się chłop załamał. Nie mogę. Jakiś ryżojad nas zajebał. Kurwa, ryżojad. Ja nigdy bym nie pomyślał, że tak na Sage powiedzieć. A jestem pojebany. Nie mogę, kurwa, z tego. Chłopiec pojebany. O Fifel. No Fifel, no. Było tam sprawdzić.
No co ja zrobiłem dwa fragi, a ty nie.
Useless jesteś, Ofifel, trzeba cię kierować.
O Fifel, było tam popatrzeć, czy go nie ma.
To jak oni go nie zabiją, to znaczy, że jesteście botami, bo dwóch na jednego jest.
Jakiś kurwa ryżojad nas zabije, ja pierdolę. Nie mogę z tego. To określenie ryżojad jest zajebane.
Jak go nie zabijemy, to znaczy, że jesteś chujowy, Ofifel.
No jesteś.
Kurwa.
O.
Jest dobry.
Ten
I tak jesteś chujowy.
chłopiec zajebisty. Ten kabula.
Ty się nie odzywaj, bo masz trzy fragi przez całą rundę.
No bo gram z takim kimś jak ty.
Kurwa.
Jakbyś grał dobrze, to byś był pierwszy, byś kierował.
Ty Jofifen, odpierdol się.
Dobra, dobra, już. Grasz mainem pewnie swoim tym momentem i co? Jakie masz staty?
Ja tym momencie gram drugi raz.
No a ja pierwszy i zamknij pizdę.
Kurwa, zajebiści jesteście, chłopacy.
O, tak.
<laughs> Ten się cieszy.
O Fifel, jak się z tym czujesz, że nam grę przegrałeś? Wytłumacz się z tego.
Przegrałem.
Jak się cieszy z tym, że trolujesz?
O Fifel, o Fifel, jak się z tym czujesz?
Ale pamiętaj, on zrobił dwa fragi.
O Fifel, o Fifel, tylko się tam nie wyjeb na tym A.
No zamknij, bo się skupić nie da.
Dobra, sorry, o Fifel.
Ofifel, potrzebuję cię, czemu cię tam nie ma? Ofifel, trolujesz.
O Fifel, szybciej.
Choć biegnę na nożu, no o co ci chodzi?
Za wolny jesteś. No ale ty tam powinieneś się przeteleportować od razu.
O Fifel, nie strzelaj do tej ściany, nie marnuj nabojów. No Fifel, no.
No co to jest za gówniany teammate, no?
Nie no. Dobra robota, Ofifel.
Gra z tego rewolwera.
Świetnie grasz tym Omenem, Ofifel.
No i widzisz.
No i co?
<laughs>
Rejs nie wkurza.
Jest.
No Fifel, i widzisz, co żeś zrobił.
Jakbyś o Fifel nic nie
No co ty zrobiłeś? No Rejs, no.
Nie wiem, no.
mówił, to bym go słyszał.
Wiesz co, Fifel, jak tak można?
Rejna, no to twoja wszystko wina, wszystkich wina.
No Fifel, no kurwa, coś ty zrobił.
No jasne, że wszystko twoja wina.
<laughs>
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 Nie, wiecie co? Mogę z wami zagrać nexta. Znaczy, albo tam kiedyś, jednak was dodam do znajomych.
Ale nie o Fifla.
O Fifla też. No Fifel, no.
Rejs, patrz jaki trik.
Pokaż.
O Fifel, czemu cię na B nie ma?
Zajebiste, nie widziałem.
O Fifel na B.
No właśnie o Fifel.
Siedzi ci. Rejna 10 rund siedzi cicho, nie, robi więcej od ale to jej wina.
No a jak? No o Fifel, no.
Co to za gówno? Ten teammate się wykłada z pierwszej osoby.
O FIFA.
<laughs> Kurwa, o Fifel, no nie mogę.
FIFA to twoja wina.
No właśnie o Fifel.
Co twoja wina, się urodziłeś? Jakieś żelazo masz.
No weź o Fifel. No Fifel nam przegrał grę.
Weź, o Fifel. No przegram o Fifel, report o Fifla.
Dzięki, Ofifel, ty to jednak jesteś.
Dzięki panowie, jebać.
<laughs> Jebać o Fifla.
<laughs>
Nie, ja nie mogę z tym Valorantem, jak to są zajebiści ludzie. Dawaj, jeszcze nexta.